Moi drodzy, i czas na krótką piątkową refleksję w kontekście właśnie takiej konferencji duchowości, które przeżywamy przez cały rok. Usłyszeliśmy przepiękną perykopę ewangelijną, taką dedykowaną nade wszystko do apostołów, jak słyszymy, ale ona znakomicie pasuje do każdego z nas. Bez względu na to, czy jesteśmy biskupami, czy jesteśmy kapłanami, diakonami, czy przygotowujemy się do kapłaństwa, czy też wypełniamy swoje powołanie, będąc mężem, żoną, żyjąc w laikacie, w stanie świeckim. Do każdego z nas pasują te słowa, bowiem nasz Pan Jezus Chrystus zostawił je nam wszystkim jako testament. Nie wyście mnie wybrali, mówi do nas, ale ja was wybrałem, przeznaczyłem na to, abyście szli i owoc przynosili i by owoc wasz trwał. Drodzy bracia, to zdanie stanowi taką kwintesencję naszego posłannictwa. Po pierwsze, każdego dnia musisz sobie, drogi bracie, uświadamiać, bez względu na to, gdzie żyjesz, w jakiej wspólnocie Kościoła jesteś. Zwracam się do was ogólnie, bo wiem, że te piątkowe nasze konferencje są śledzone nie tylko przez kapłanów z Katolickiego Kościoła Narodowego, ale również wielu kapłanów z Kościoła Rzymskokatolickiego, innych wspólnot. Słucha ich, więc pozdrawiam przy tej okazji. Ale to też daje nam szansę, byśmy się zagłębili w to, czym jest nasze powołanie. Każdego dnia, drogi bracie, musisz sobie uświadamiać, że to nie ty robisz Panu Jezusowi, Panu Bogu łaskę, że jesteś kapłanem. Zatem idąc, wstając rano, idąc do świątyni, do kaplicy, do swoich zajęć, nie możesz dać nawet najmniejszego pozoru, że jesteś znużony, zmęczony, że to, co czynisz, jest no, czymś, co jest swego rodzaju łaską dla Pana Boga, wy- wykonywaną jakiś wielki krzyż. Panie, ja dla Ciebie niosę każdego dnia, bo jestem kapłanem. Musisz sobie, drogi bracie, uświadomić właśnie to, że to On Ciebie wybrał. I wybrał i przeznaczył na to, abyś szedł i byś przynosił owoc, i by ten Twój owoc, owoc Twojej pracy trwał w sercach tych, do których posłał Cię Pan.
Czasami nie rozumiemy naszego kapłańskiego posłannictwa, czasami się burzymy, próbujemy się z Panem Bogiem kłócić, mówiąc: Panie, ale ja sobie inaczej wyobrażałem kapłaństwo. Wyobrażałem sobie, że idąc za Tobą będę miał pełne świątynie wiernych, że będzie pięknie, łatwo i przyjemnie. A z tego wszystkiego co zostało? Otóż, drogi bracie, Pan Bóg, nasz Pan Jezus Chrystus, w darze święceń kapłańskich, które przyjęliśmy każdy z nas przed laty, obdarował nas talentami. Jednemu dał jeden talent, drugiemu dał pięć talentów, a jeszcze innemu dał siedem talentów, pełnię talentów. Piękne charyzmaty, które czasami zadziwiają tych, którzy mają tylko jeden talent, bo mówią: jak ty to robisz, że wystarcza ci sił, że gonisz po całym świecie, że gonisz po całym kraju, niosąc Ewangelię Chrystusową. Ja bym już dawno wyłączył się, bo nie mam na to siły ani ochoty. I właśnie na tym polega cała sprawa, drodzy bracia, że musimy każdego dnia przypominać sobie, uświadamiać ten werset z Ewangelii Świętego Jana z rozdziału piętnastego. Bez tego nasze kapłaństwo będzie z każdym dniem przygasało, świecąc coraz mniejszym płomieniem, aż w końcu zamieni się w iskierkę i zgaśnie. Drodzy bracia, maj to jest czas refleksji nad naszą kapłańską drogą. Maj to jest również miesiąc narodzin, narodzin kapłańskich wielu spośród nas. Bowiem w miesiącu maju statystycznie w największej ilości diecezji, katedr, kaplic odbywają się święcenia kapłańskie. Dlatego też warto sobie w tym pięknym miesiącu maryjnym, ale i też miesiącu, kiedy wspominamy kolejną rocznicę naszych święceń, uświadomić, czy jestem szczęśliwy w kapłaństwie Chrystusowym. Czy idąc za Jezusem Chrystusem znajduję każdego dnia na tyle entuzjazmu, żeby wykrzesać z siebie jeszcze coś nowego, by być, mówiąc językiem dzisiejszej młodzieży, bardziej kreatywny w pozyskiwaniu dusz dla Jezusa Chrystusa, niż czyniłem to wczoraj, przedwczoraj i przed pięcioma laty. Czy znajduję w sobie Boży entuzjazm, który pozwala mi na to, by na nowo rozpocząć przygodę w kapłaństwie Jezusa Chrystusa? Czy można znudzić się, czy może znudziłeś się już, drogi bracie, kapłaństwem? Jeżeli się znudziłeś, to jest mi bardzo przykro, ale z drugiej strony ktoś, ktoś może zapytać, jak to w ogóle jest możliwe? Czy można się znudzić kapłaństwem Chrystusowym? Otóż, drodzy, drogie siostry i bracia, tak. Można się znudzić w kapłaństwie Chrystusowym, jak w każdym innym, w każdej innej dziedzinie życia, o tyle, o ile potraktujesz kapłaństwo tylko jako zawód, a nie będziesz czuł, drogi bracie, powołania, nie będziesz rozumiał istoty krzyża w życiu kapłańskim. Wtedy z pewnością się znudzisz. I czasami nawet dojdzie do tego, że stracisz wiarę, odejdziesz od Pana Boga. Dlatego warto również o tym pamiętać, by ilekroć włącza się taki sygnał mówiący o tym, że odczuwamy znużenie, że odczuwamy takie in, taki inny rodzaj zmęczenia kapłaństwem, to jest to sygnał, drogi bracie, by upaść przed Panem, by odprawić sobie nawet takie samotne rekolekcje na zasadzie pustelni, spotkania z Panem, by odnowić entuzjazm, by podnieść ducha, bo to nie jest dobry znak, jeżeli my, będąc kapłanami Jezusa Chrystusa, zaczynamy się w tym kapłaństwie nudzić. Kapłaństwo, drodzy bracia, to jest ofiara. Wiecie o tym znakomicie. Powiecie, niczego nowego ksiądz biskup nie, nie mówi. Otóż nie ma, nie ma. Ja tutaj z tej ambony nie wymyślę i nie przedstawię wam żadnej nowej teologii, tylko będę powtarzał zawsze to, co otrzymałem od Pana. To, czego, co nam przekazali apostołowie. Kapłaństwo jest ofiarą. Jeżeli tego nie zrozumiemy, jeżeli tego nie zaakceptujemy, no to potem mamy to, co widać. Mamy coraz słabszych kapłanów, którzy nie potrafią przeżywać w sposób należyty swojego życia. Mamy kapłanów, którzy traktują kapłaństwo jako zawód. Jeżeli trafią na parafię, na której nie są w stanie spełnić i zrealizować tego wszystkiego, co sobie założyli, to mówią: księże biskupie, ja myślałem, że będzie łatwiej.
Że będzie tak jak kiedyś, a tu tyle zmian, taki ciężki ten krzyż, więc przepraszam, ale ja dalej nie będę trwał w Kościele. Idę i szukam nowej wspólnoty. Szukam czegoś, takiej wspólnoty, w której ciężar Chrystusowego krzyża będzie lżejszy. Otóż, drogi bracie, jeżeli tak podchodzisz do kapłaństwa, to chcę ci powiedzieć prawdę, że kapłaństwo bez krzyża jest rzemiosłem, jest zakłamywaniem Ewangelii. Dlatego, jeżeli ten krzyż, który ci Pan przypisał w dniu święceń, jest dla ciebie za ciężki, to poproś Go, aby pomógł ci nieść ten krzyż, aby pomógł ci zrozumieć jego wartość i słodycz krzyża. Natomiast jeżeli ten krzyż próbujesz zrzucić i pozostać w kapłaństwie tylko dlatego, żeby mieć fajne życie, żeby być szanowanym przez ludzi, żeby być kimś ważnym w społeczeństwie, to nie jesteś już kapłanem. Jesteś tylko rzemieślnikiem na niwie pańskiej. Natomiast to wszystko, co czynisz, rodzi się, prze, przeradza się w kiepski spektakl, w kiepskie aktorstwo. Dlatego też w ten dzisiejszy piątek, powoli kończącego się okresu wielkanocnego, proszę was, byście, byście zrobili sobie takie duchowe memento. Właśnie w maju, gdzie większość z nas, mówię o naszej wspólnocie, w maju przyjęła święcenia kapłańskie. Byśmy zrobili sobie takie duchowe memento, gdzie ja jestem? Czy idę za Jezusowym krzyżem? Czy krzyż w kapłaństwie Chrystusowym, w którym zostałem zanurzony w chwili święceń, jest również moim krzyżem, którego się nie lękam, od którego się nie odwracam, nie uchylam? Czy potrafię ludzi zachęcić do kroczenia drogą Chrystusowego krzyża? Nie ma chrześcijaństwa, drodzy bracia i siostry, bez drogi krzyżowej Jezusa Chrystusa. Chrystus pozostałby zwykłym prorokiem, gdyby nie było Wielkiego Czwartku, Wielkiego Piątku, cierpienia i krzyża, i potem nie byłoby zmartwychwstania. Dlatego nie wolno nam nawet próbować myśleć, byśmy w nowy sposób, jakiś nowatorski, nikomu nieznany, niezrozumiały, próbowali wymyślać inną formę teologii, inną formę egzegezy Pisma Świętego, która przecież, które przecież jest jedyne, niezmienne i nie da się inaczej zinterpretować, jak tylko tak, jak tego sobie życzy nasz Pan.
Jezus Chrystus. A w tym wszystkim chciałbym jeszcze zwrócić waszą uwagę na to, byście, pracując dla, dla Pana, zachowywali taką również higienę duchową. Pan Jezus, jak wiecie, znalazł, znajdował również czas na to, by odpocząć. Więc w tym rozpędzeniu całorocznym znajdźcie chwilę, tydzień, dwa, na to, żeby odpocząć, żeby naładować akumulatory, żeby pobudzić ten kapłański entuzjazm do tego, żeby po odpoczynku znowu trysnąć pełnią energii i iść za Chrystusem. I tego wam życzę. Tego wam życzę, żebyśmy umieli być dobrymi Chrystusowymi kapłanami. Również w katolickim Kościele Narodowym, ale przede wszystkim w Kościele Chrystusowym, w pełnej, pełnym tego słowa znaczeniu, czyli w całej wspólnocie Kościoła Chrystusowego. Zanieśmy do Pana nasze prośby i nasze modlitwy teraz w trakcie tej mszy świętej, aby wszystkie nasze intencje, i te kapłańskie, i te intencje rodzinne, intencje wiernych, Pan za pośrednictwem naszej Matki zechciał wysłuchać. Módlmy się za święty Kościół Boży. Módlmy się za papieża Franciszka, za wszystkich biskupów świata i tych biskupów z Kościoła Wschodniego, i tych biskupów z Kościołów Zachodu, za wszystkich kapłanów Jezusa Chrystusa, którzy otrzymali ważne święcenia, w ważnych święceniach kapłańskich dary Ducha Świętego. Módlmy się za przygotowywujących się do kapłaństwa. Módlmy się za tych dia- księży diakonów, którzy w dniu jutrzejszym, w jutrzejszą sobotę przyjmą święcenia kapłańskie. Módlmy się za nasze rodziny, za nasze dzieci, za naszych bliskich zmarłych, za zmarłą Weronikę, w intencji której sprawuję tę mszę świętą gregoriańską, i za nas tutaj zebranych, byśmy nie uchylali się od niesienia Chrystusowego krzyża. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Wysłuchaj nas, Panie.